I no, chciałem powiedzieć, że ta składka na ubezpieczenie zdrowotne była dosyć wysoka wtedy, bo to było 6,5% zarobków.
Żartów nie było.
Nie było żartów, jak porównamy do dzisiejszej składki, a medycyna wówcześnie to był właśnie tylko lekarz, a najbardziej zaawansowane badanie diagnostyczne to było prześwietlenie rentgenowskie i to też można było liczyć tylko w większych ośrodkach miejskich.
Ale ja rozumiem, że zakres usług oferowanych w ramach tego systemu obejmował dostęp do lekarza, no i ewentualnie, kiedy była potrzeba, to też szpital publiczny przyjmował takiego pacjenta.
Tak. I to były szpitale tworzone w ramach kas zdrowia. Te kasy zdrowia były dosyć autonomiczne. To nie było tak, że mając ubezpieczenie w jednej kasie chorych, to ubezpieczenie obejmowało na cały kraj, tylko ono było swoiście przypisane do jednego człowieka, ale oczywiście ono było rozszerzone na rodzinę, ale w ramach tego ubezpieczenia też były różnego rodzaju świadczenia chorobowe, przy porodzie różnego rodzaju zapomogi i wsparcia, czyli to było dosyć szerokie.